Witaj w świecie słów, wyobraźni oraz barwnych historii. Słuchasz Szuflady Natchnionej, czyli podcastu w stylu powieść w odcinkach. Z tej strony Zuza, czyli kobieta skrycie natchniona. Przed tobą otwiera się moja szuflada. Jest to miejsce wypełnione po brzegi niekończącą się ilością opowieści. Oto jedna z nich. Marionetka, odcinek dwudziesty dziewiąty. Mroczna przeszłość. Przecieram oczy, nie będąc w stanie dłużej utrzymać otwartych powiek. Moje drżące, chłodne dłonie przesuwają się po twarzy i wiem, że zaraz puszczą mi nerwy. Nie wiem, jak wytrzymałam tak długo. Potrzebuję albo się wypłakać, albo wykrzyczeć. Najlepiej jedno i drugie. Pamiętam. Teraz już wszystko pamiętam. Jak tylko wróciłam do swojej kwatery, nogi się pode mną ugięły i osunęłam się po ścianie na posadzkę. Teraz siedzę na betonie i wydobywam z siebie niemy krzyk, wyginając kręgosłup jak rozwścieczone, ranne zwierzę. Lata szkolenia z braku okazywania emocji są niczym w zderzeniu z falą złości, smutku i bezsilności, które właśnie powoli rozchodzą się do najdalszych zakątków mojego ciała. W głowie migają mi twarze członków mojej rodziny. Ojciec, jakby nieobecny, wiecznie czujny, ale wydaje się być szczęśliwy. Matka, nerwowa, ale cierpliwa i kochająca. Moja siostra. Czuję, jak pierwsza łza spływa mi po policzku. Wycieram ją, podnoszę się z podłogi i jednym ruchem wyrywam łóżko z kąta i trzaskam nim o ścianę. Śrubki fruwają w powietrzu, deski rozpadają się na kawałki, a metalowa rama uderza o ścianę i ulega działaniu grawitacji, opadając impetem na podłogę. Huk wyrywa mnie na milisekundę z szału i trzymając w ręku krzesło, które miało stać się moją kolejną ofiarą, decyduję się zaprzestać dalszej demolki. Zawijam się w prześcieradło i przyklękam. Dlaczego nie udało mi się pomóc Inge, kiedy miałam ku temu sposobność? Dlaczego, patrząc na członka swojej najbliższej rodziny, nie udało mi się sobie przypomnieć? Zagryzam materiał prześcieradła i powoli odpływam do krainy otępienia. Będę leżeć na tej podłodze do końca życia. Przecież z czegoś takiego nie da się podnieść. Cofnijmy się w czasie o godzinę.
Dobrze, agentko A. Zakończmy tę sprawę raz na zawsze. Nieruchomieję i wytężam wszystkie zmysły, skupiając całą swoją uwagę na ustach właściciela V. Przechodzi mi przez głowę myśl, że może lepiej nie wiedzieć, ale pragnę pomóc Inge, więc każda dodatkowa informacja jest na wagę złota. Ile miałaś dokładnie lat, gdy dołączyłaś do V? Pyta mężczyzna. Trzynaście. Byłaś więc zbyt dojrzałym dzieckiem, by pominąć proces wymazywania pamięci. Zdarzały się przypadki, kiedy niewielka część wspomnień powracała? Pamiętasz, kim byłaś wcześniej? Nie, odpowiadam z nutą goryczy. To zaraz się zmieni. Właściciel V otwiera szufladę biurka, za którym siedzi, i wyciąga z niej starą fotografię z brakującą częścią, którą ktoś oderwał. Kładzie zdjęcie na drewnianym blacie i przesuwa je w moją stronę. Chwytam fotografię i podnoszę ją na wysokość oczu. Patrzę na trzy osoby, dwoje dorosłych oraz dziecko, które w znacznym stopniu przypomina obraz, jaki widuję w lustrze. Jako nieliczna z naszych agentów nie zostałaś porzucona przez rodziców. Nie byłaś sierotą z przypadku. Twój ojciec należał do organizacji V. Lata temu. Pracował bezpośrednio pod moim dowództwem, zanim pojawili się pierwsi ambasadorzy. Był pierwszym agentem L. Pomógł mi rozbudować zaplecze finansowe V. Był wyjątkowo skuteczny. Były to czasy przed ośrodkami regionalnymi, kiedy agenci poza misjami mieszkali w swoich prywatnych czterech ścianach. Byli oczywiście kontrolowani na wiele różnych sposobów. Twojemu ojcu udało się jednak założyć rodzinę i przez lata ukrywać ją przed V. Muszę przyznać, że nie doceniałem jego zdolności. Wszystko może by mu uszło płazem, gdyby jego sekret nie został odkryty przez jednego z naszych wrogów z przeszłości. Gdyby tylko trzymał się ustalonych wcześniej zasad. Dodaję obojętnym tonem z nutą nostalgii. Patrzę kolejny raz na zdjęcie, skupiając się na mężczyźnie stojącym tuż za mną. Włosy przyprószone lekką siwizną, ale był muskularny, a jego spojrzenie nie pozostawia złudzeń. Był wyjątkowo inteligentny. Uśmiecha się. Odwracam wzrok, kiedy właściciel V kontynuuje swoją opowieść. Rodzina jest najgorszym, co może spotkać osoby pracujące w naszej branży. Kreuje możliwość szantażu, wprowadza emocjonalność, na którą nie ma miejsca, kiedy jest się profesjonalistą. Twój ojciec popełnił błąd. Błąd, który kosztował życie twojej matki.
Nie mogę się powstrzymać. Kolejny raz przyglądam się fotografii. Kobieta na zdjęciu ma piękne, rude włosy. Jest średniego wzrostu, a jej twarz zdobią piegi. Jestem do niej bardzo podobna. Moje serce jest rozrywane na tysiąc małych kawałków, a on nadal nie kończy mówić. L nie zostawił mi żadnego innego wyjścia. Musiałem chronić reputację organizacji. Nie mogłem pozwolić na to, żeby jakakolwiek skaza pozostała na moim imieniu. Nie w momencie, kiedy zaczęliśmy przejmować kontrolę na rynku przestępczym. Twój ojciec został zlikwidowany. Patrzę właścicielowi V prosto w oczy i czuję, jak wewnątrz mnie rozpala się płomień nienawiści. Jestem o krok od rzucenia się facetowi do gardła, ale wtedy przypominam sobie o Inge i próbuję kumulować złą energię na później. Potem jednak pozostał jeden duży problem. Dzieci. Kontynuuję. Czy ja dobrze słyszę? Dzieci? Nie dziecko? Czyli ja i Inge nie tylko jesteśmy spokrewnione, jesteśmy siostrami. Być może już się domyślasz. Twoja siostra, jedyna osoba, która tutaj brakuje, wskazuje na zdjęcie, jest od ciebie kilka lat starsza. Nie nadawała się więc do programu agentów. Ty byłaś wystarczająco młoda, by rozpocząć szkolenie i nadrobić stracony czas. Jako że nie byłyście zagrożeniem dla V, każda trafiła do właściwego jej miejsca. Ty, agentko A, na szkolenie, ona do sierocińca. Zaciskam pięści pod stołem. Ta jedna sentymentalność, pozwolenie wam żyć, było moim błędem. Znowu nie doceniłem twojego ojca, który zaczął uczyć Ingę podstaw na kilka miesięcy, zanim otrzymał wiadomość z pogróżkami. Twoja siostra wyrosła na idealną kopię waszego ojca, może nawet przewyższyła go swoimi umiejętnościami. Z tym, że V od tego czasu również się rozwinęło. Twoja siostra posiada informacje, na których bardzo nam zależy. Nie mamy w zwyczaju negocjować, o tym wiesz doskonale, ale w tym wypadku pozwoliliśmy sobie na odstąpienie od tej reguły. Jej wiedza była zbyt cenna. W zamian otrzymała możliwość rozmowy z tobą i zapewniła ci pewien wybór dotyczący twojej przyszłości. Mówi. Dlaczego teraz o tym wszystkim się dowiaduję? Pytam, mówiąc przez zęby.
To część umowy, agentko A, ale nie martw się. Za kilka godzin cała ta farsa się skończy. W nasze posiadanie wejdzie ostatni element układanki, a Inge Larsen zostanie usunięta raz na zawsze. Ty do tego czasu musisz dokonać przysługującego ci wyboru. Spotkanie pomiędzy mną a właścicielem V dobiega końca. Wychodzę z gabinetu, zataczam się po korytarzu, nie wiedząc, dokąd zmierzam. Kręci mi się w głowie z przeciążenia informacjami, a wszystko wokół mnie wydaje się być nieprawdziwym. Pierwszy raz, odkąd zostałam zwerbowana, mogę zdecydować o swoim losie. Muszę wybrać pomiędzy opuszczeniem a pozostaniem w V. I nie mam pojęcia, co jest gorsze. Alex i jej historia powrócą w następnym odcinku. W wolnym czasie możesz zajrzeć do środka szuflady na Facebooku lub Instagramie, gdzie będą pojawiały się transkrypty odcinków podcastu oraz dodatkowe informacje. Daj znać, co sądzisz o poczynaniach agentki A, komentując jej losy online. Bez odbioru.